W słowackiej części Pienin, niedaleko granicy z Polską, znajduje się wyjątkowy ośrodek turystyczny, który działa przez cały rok. Położony w miejscowości Żdiar, na terenie pasma Megure Spiska, oferuje mnóstwo atrakcji zarówno latem, jak i zimą. Jednym z jego najbardziej charakterystycznych punktów jest ścieżka prowadząca wśród koron drzew, długa na kilkaset metrów, zawieszona wysoko nad ziemią, zakończona wieżą widokową, z której rozciąga się panorama na Tatry Bielskie, Pieniny i Gorce. Na szczyt można dostać się nowoczesną kolejką gondolową, która w kilka minut pokonuje trasę z dolnego parkingu. Dla rodzin z dziećmi przygotowano rozległą strefę edukacyjno-rekreacyjną, gdzie można znaleźć park linowy, tyrolkę i interaktywne stanowiska poświęcone przyrodzie i ochronie środowiska. Latem dostępne są trasy rowerowe, tor do jazdy na gokartach grawitacyjnych oraz punkty gastronomiczne. Zimą ośrodek zamienia się w centrum narciarskie z trasami o różnym stopniu trudności, szkółką i wypożyczalnią sprzętu. Na miejscu nie brakuje udogodnień. Są restauracje, toalety, punkty informacyjne i sklepiki z pamiątkami. Wszystko to sprawia, że miejsce cieszy się popularnością niezależnie od pory roku.
W okolicach Bachledki i miejscowości Żdiar znajdują się jedne z najpiękniejszych pasm górskich Słowacji: Tatry Bielskie, Magura Spiska oraz Pieniny. To region idealny dla miłośników widoków, spacerów i fotografii. Góry w rejonie Bachledki. Tatry Bielskie to wschodnia część Tatr, mniej znana niż Tatry Wysokie, ale wyjątkowo malownicza. Charakteryzują się łagodniejszymi grzbietami, wapiennymi skałami i bogatą roślinnością. Z Bachledki rozciąga się na nie doskonały widok, zwłaszcza z wieży widokowej na ścieżce w koronach drzew. Magura Spiska, pasmo górskie, na którego grzbiecie znajduje się sama Bachledka. To teren o umiarkowanej wysokości, porośnięty lasami świerkowymi i jodłowymi. Idealny na rodzinne spacery, rowerowe trasy i spokojne wędrówki. Magura Spiska oddziela Tatry od Pienin i stanowi naturalny korytarz widokowy.
Pieniny są widoczne z Bachledki przy dobrej pogodzie. To pasmo znane z przełomu Dunajca, Trzech Koron i charakterystycznych wapiennych skał. Choć znajdują się po polskiej stronie, ich sylwetki są dobrze widoczne z okolic Żdiaru Gorce i Babia Góra, choć bardziej oddalone. Przy dobrej widoczności można je dostrzec z wieży widokowej. Gorce z Lubaniem i Turbaczem oraz Babia Góra, zwana Królową Beskidów, tworzą daleką panoramę na północnym horyzoncie. Widoki w tym regionie zachwycają przez cały rok. Najlepszym punktem obserwacyjnym jest wieża widokowa na końcu ścieżki w koronach drzew, wznosząca się na wysokość 32 metrów. Cały teren jest dobrze oznakowany i dostępny zarówno dla pieszych, jak i dla osób korzystających z kolejki gondolowej.